Album dla dziewczynki w takim kwiatowym wzorku. Tu mamy takie malutkie bryloczki z imieniem. Prezentuje się on w ten sposób. Ma cztery karty wewnątrz. Dookoła jest wyklejony tym samym papierem. Zamykany na wstążeczkę. I patrzymy, co jest w środku. Otwieramy i mamy tutaj miejsce na więcej zdjęć, niekoniecznie w tych matach, ale są one też. To jest książeczka. Tutaj pojedyncza mata. Przeznaczony jest na zdjęcia dziesięć na piętnaście i dziewięć na trzynaście. Tu mamy rameczkę na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Tutaj dodatkowo dodałam elementy z kolekcji Lemon Crafta z Yesterday z dodatków. To są motylki i napisy z tego bloczka, a reszta papierów jest z Actiona. Tu mamy klapeczkę, na, która jest zamykana na wskazóweczkę. I tutaj mamy kolejną matę na zdjęcie dziewięć na trzynaście. Napis wyjątkowy czas. I tutaj klapeczka, która otwiera nam się do góry. O. I to zamykamy. Kolejna. Tutaj ym, wzorowałam się ym, z filmiku, y, jednych z filmików z y, kanału od Ania Tworzy i zrobiłam właśnie takie kwiatuszki na magnesiki. One przytrzymują właśnie te wzorzyste maty, które są na zdjęcia dziewięć na trzynaście. I tutaj to wszystko sobie zamykamy. Napis uśmiechnij się. Tutaj kolejne miejsce na zdjęcie, wskazóweczka. I tutaj mamy ukryte maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście i tagi. I tutaj też można wykorzystać to miejsce na zdjęcie.
Kolejna tutaj rameczka, napis piękny dzień, motylki i też nam się otwiera. Tutaj też jest miejsce na zdjęcie dziewięć na trzynaście bądź dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy większą przestrzeń na większe zdjęcie. Tutaj mamy harmonijkę pod takim właśnie zamknięciem na wstążeczkę, która nam pomieści więcej zdjęć. To sobie później zamknę. Tu mamy kolejną rameczkę, tym razem otwieraną na wskazówkę. I ta klapka nam się otwiera do góry. To są kolejne miejsca na zdjęcia większe. Tutaj też jest miejsce na zdjęcie. Najlepszy dzień napis. Klapeczka nam się otwiera i mamy wodospadzik. Zwykły wodospadzik. Na więcej zdjęć, dziewięć, formatu dziewięć na trzynaście. Wszystko y, praktycznie, jeśli chodzi o klapki, to zamyka się na magnesy. I tutaj mamy wiązanie na wstążeczkę, ramka. Tutaj też jest miejsce, tu też jest miejsce na zdjęcie, tutaj. I to nam się otwiera w ten sposób na zdjęcie dziewięć na trzynaście. I tu mamy taką przedłużoną klapkę z napisem Małe przyjemności. To nam się otwiera do góry i tu jest taka, taki schowek, taki trochę bardziej wystający. Tego nie będzie widać, bo on jest przezroczysty, ale bardzo dużo zdjęć nam się tutaj pomieści luzem, bądź właśnie na matach. Zrobiłam tutaj otwieraną książeczkę w ten sposób do góry i jeszcze kilka mat. No i tagi na zapiski. Tutaj można sobie coś zapisać, jakieś wydarzenie albo dzień, kiedy to zdjęcie było robione. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że album Wam się podoba.